Firma Izobud postanowiła spotkać się z najważniejszymi dostawcami. Zebraliśmy tutaj trzydzieści pięć firm, w tym firmę Xella, którą serdecznie witam. Zamierzeniem naszego spotkania było pokazanie nowości, spotkanie się, porozmawianie w tych ciężkich, nadchodzących czasach.
Jest nam niezmiernie miło, że jesteśmy w gronie tych wyróżnionych trzydziestu kilku firm. Widzimy w naszym tle sprzęt, który firma Izobud zakupiła od Xelli. Jest to mini żuraw M K dwieście czterdzieści. Pani Aniu, skąd w ogóle pomysł, żeby, żeby spróbować, żeby pójść w tą stronę zakupu tego sprzętu?
Stworzyliście innowację, która ma pomagać wykonawcom. Postanowiliśmy zainwestować w takiego żurawia, pokazać go naszym klientom. To jest pierwszy zakup. Niedługo będzie służył firmie P B Górski, ale dalej zamierzamy rozwijać się i na pewno będziemy chcieli skorzystać ponownie z oferty, bo jest bardzo duże zainteresowanie. W ogóle pochwalam mega wasze stoisko, bardzo doświadczonych ludzi, bardzo dużo dzisiaj się tutaj działo. Potraficie bardzo dobrze przed-, przedstawić waszą ofertę, co przełoży się na pewno na, na sprzedaż i zainteresowanie naszych wszystkich wykonawców, deweloperów, hurtowników, klientów indywidualnych. Poszerzyłam również wiedzę o to, że sprzęt pomaga przede wszystkim w zachowaniu i zaoszczędzeniu sił i czasu.
Pracując z hurtownią Izobud jesteście krok do przodu, bo ten żuraw jest tu. Jesteście w stanie razem z materiałem dostać go i firma Izobud wam go dostarczy na budowę. Bardzo cieszymy się, że w Izobudzie jest ten żuraw. Liczymy na to, że wspólnie popracujemy nad tym, żeby tą świadomość wykonawców jeszcze bardziej poszerzać, kreować w nich potrzebę dbania o własne zdrowie, bo często o tym zapominamy. Jeżeli oni sami nie zadbają, to my im pomóżmy. Tak jak powiedziałem, stwórzmy świadomość tego, że o to zdrowie trzeba dbać, po to, żeby byli z nami jak najdłużej, cieszmy się z ich doświadczenia jak najdłużej i pracujmy z nimi jak najdłużej. Liczę, że razem stworzymy nową, nowy trend, nową modę na efektywną budowę w systemach Xella razem z Izobud.
Ja również dziękuję i mam nadzieję, że ta świadomość, która będzie przekazywana przez przedstawicieli firmy Xella, będzie docierała i będzie to widoczne w zakupie takich żurawi, czego sobie i Państwu życzę.
Ja bardzo dziękuję. Dziękuję za to, że chciała Pani ze mną porozmawiać.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia za rok na kolejnej konferencji z inwestycjami.
Oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że nie będą to tylko jednodniowe targi, ale będziemy pracowali nad tym, żeby one były dwudniowe. Poszerzymy grono wystawców. Mamy w swoim portfolio również Liebherra, Firmę Mercedes ze swoimi samochodami oraz firmę Volkswagen, tak?
Mhm.
I to jest takie dopełnienie całej naszej oferty. Mamy nadzieję, że za rok będzie to jeszcze szersze grono i różnorodność, która zainteresuje wszystkich klientów.
My trzymamy za to kciuki i ja ze swojej strony obiecuję, że Xella będzie.
Dziękuję bardzo. Proszę się czuć zaproszonym.
To ja tu zarezerwuję, jeśli pani pozwoli sobie miejsce na przyszły rok.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.